Dobra, ja rozpoczynam nagrywanie. Jakbyście mogli, to coś powiedzcie. O, nie działa. Już naprawiam. E, głośniki.
Cholera.
Dobra, jeszcze raz.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w pierwszej rundzie
No.
Nie działa.
piątego sezonu Ligi Legend F jeden, szóstego sezonu Ligi Legend F jeden.
Szóstego.
Jesteśmy na torze Interlagos, przed nami niesamowite emocje na trzydziestu sześciu okrążeniach wokół tego toru, dwunastu kierowców razem, a trzynastu kierowców razem z nami, ponieważ Malina opuścił serwer.
Interlagi. Może ktoś wejdzie jeszcze.
Nie, dalej mi się nie chce mówić.
To nic. I tak wejście całkiem mocne, także.
Taki wstęp by był, kurde, a ten przestał.
No. Dobra, ogólnie te... Powinno być ok, dźwięk jest porównywalny. Wszystko na równą liczbę decybeli. No i tak jest trzynastu. E, ty, Szykuc, albo ktoś, ktoś pamięta, ile było w piątym sezonie na Interlagos osób?
Nie wiem.
Hmm.
Ale podobnie chyba.
Hmm. No bo na pewno jest mniej niż w czwartym, ale więcej niż w trzecim.
Ty, bo ja jestem w ogóle drugi, co tu się dzieje?
Patrząc na to, że, yy,
W trzecim było jakieś dziesięć, dziewięć.
że R F jeden odchodzi do Lamusa, to jest dużo osób.
No. Prawda. No poniekąd trochę parę osób z Summer pomaga do frekwencji. Co najmniej trzy osoby, nie, nawet cztery. No. Bo Luciano, Matias, Panoramis i Krzysio. Oni wszyscy z Summer przyszli. Ale to dobrze. Zawsze tyle więcej osób.
Jezu, pierwsza, óse-, pierwsza czwórka w ośmiu setnych sekundy, co tu się dzieje?
Ciasno.
Jasno.
Aj, bieg przeskoczył. Ale tak mam paliwo na dwa kółka, więc żaden problem.
Nie wierzę, że po drugim sektorze byłem dwie setne za N P D, a na koniec jestem cztery dziesiąte wolniej.
Hmm.
O, zyskałem. Sporo.
I dobrze.
Kurczę, coś to auto nie wchodzi w zakręty. Ktoś coś? A, to to przeżyje. Dobra, drugi wyjazd. Pierwszy i trzeci sektor są ok, tylko w tym w tym drugim strata prawie sekundowa mnie martwi.
Panowie, co wy za dykty odwalacie?
Gdzie, co, jak?
No ja jestem cały czas drugi. <laughs>
Hm. Wiesz, jest dużo czasu, to to też.
Masz set od M P D-ego.
Ja też mam.
E, nie, bo zmodyfikowałem go.
Już Luciano pierwszy.
O, dobra, to git. Już się martwię,
Jak,
Malina, ty z boksu wyjechałeś na
że coś...
jaki czas, Lukiana?
swój.
E, jeden zero osiem trzysta dziewięćdziesiąt osiem.
Aha.
Dobra, jak Malina zwolnił, to, to trzeba... O! Sorry, Kalper.
Kurwa mać.
Trochę był, trochę nam nie dopisało.
No, to będzie... No, Toyota!
No i chuj.
<laughs> Aż się czasy Wefa przypomniały. Ale rzuciło autem na wejściu.
A tam. Kurwa.
No dokładnie. No. Co ja mogę powiedzieć?
No co ja mogę powiedzieć?
No co mogę powiedzieć?
W sumie, y, jaki jest minus tego, że się da najwyższe y, te sprężyny?
Rzuca.
O!
O, telefon.
Sanepid.
No. Ale mogło być lepiej, ale zakręt na początek S trzy nie wyszedł.
Kurde, trzysta trzydzieści jeden, nie? To jest...
No i rzuciło.
Niskie skrzydła mają. On ma chyba sześć trzy skrzydła.
Nieźle.
Tak, to się zgadza.
Ja sobie podwyższyłem do siedem cztery, bo czuję się pewniej w drugim sektorze. Ja za dwunasty
Mhm.
A żeby lepiej skręcać, mam osiem pięć chyba, albo osiem cztery.
Kurczę, Matias dwo, y, dwadzieścia pięć tysięcznych przede mną. To chyba będzie mój na razie rywal. Bo przewaga nad Maćkiem jest spora i strata do Matelle też spora.
Matelele jedną tysięczną za mną.
Mm. Stare nawyki wzięły teraz górę. Zamiast zbić biegi w dół, to wbiłem do góry.
I nagle strata. <laughs>
jestem.
Dobra.
Stój. Mówię stój.
Łe, tarka. Dobra, to akurat.
Zaraz ci brake testa zrobię.
A ja daj bomba. Hamilton?
Geniusz.
No co, Hamilton i Albon.
Hm.
Czemu to nie hamuje?
Ostatni kurwa zakręt jest najgorszy.
No ja tam tracę cztery dziesiąte.
No też. Trzeba zacząć skręcać wcześniej niż się wydaje.
Tak.
O, siema Zober.
Kurcze pieczone.
Dobra, trzy dziesiąte jest poprawiona. Pili już odskoczył od Luciano. Nie tylko.
A to już, to już jakiś czas temu.
No.
siedem osiem zrobił czas.
A. Malina dopiero szósty. No ale tam różnica między wami jest dość mała. W zasadzie do Matelele.
Tak, to są ściśnięci jesteśmy. Ja jestem zdziwiony, że jestem trzeci w ogóle.
Hmm.
Ale aż trzeci?
Że jestem tak wysoko.
Hmm.
Spodziewałem się, że będę na tyłach.
O tu proszę.
Zawsze byłem na tyłach w rFactorze.
Hmm. Nie tutaj. No ale poczekajmy do
Dobrze.
No co jest, Boże!
wyścigu. O!
Wydawało mi się, że pojechałem bez dwa serio najszybciej jak się dało i chuj wolniej, no. Wyjebana ta gra.
Jak dwa koła są na tarce, to jest git, nie?
Tak, tak.
Tak.
Dobra.
Jak cztery to też.
Kurczę. Za szybko. Dobra, to odpuszczę już.
Znaczy, no ja w domyśle takim, że już pozostałe dwa były poza torem, nie?
Czaję, czaję, czaję.
Czy Kusta, jak będziesz tam sprawdzać moje okrążenie, to wiesz, tam mnie nic nie poszerzałem.
Ty wiesz, na wyścigu jak będziesz patrzył, to też tak trochę.
Tak, jakby ja... Ty zniknąłeś na pierwszym okrążeniu, pojawiłeś się dopiero na drugim. Dobra.
Wewnętrzne ustalenia sędziów, pozdrawiam.
Nikt nie słyszał.
Tak.
Nie wiem, o czym mówisz.
Pomówienia.
Domniemanie niewinności.
Jest potencjał na P dwa.
Ło, myślisz, że Luciano pokonasz?
Co to za Jaguar mi wyjechał?
Pewnie Malina, no bo Piotera nie ma.
Czemu Piotra nie ma?
No bo on nie ma kierownicy jeszcze chyba, nie?
W robo-, no i w robocie coś mówił, że do dwudziestej pierwszej.
Aha.
Podobna sytuacja jak Patryk dziewięćset trzynaście, który jest w, robota, w robocie do chyba do północy nawet.
A co on robi?
W Maku pracuje. To i tak nie są nocki, jakby był w nocki, to by do drugiej tam siedział.
No im płacą więcej nos, nie?
No dość chyba płacą. Nie wiem ile dokładniej pytałem.
No i znowu, kurde, trzy dziesiąte w tym
Ma... Malina, daj sobie spokój, Jezus Maria.
O. Jeszcze się M P D poprawił jedną dziesiątą.
To add to the misery.
User disconnected from your channel.
Gdzie on jest w ogóle? On sobie poszedł gdzieś?
Poszli z Pieczykiem i z Maliną na innego T S A.
Mhm.
Znaczy na inny kanał.
Ka- kanał.
Dobra, ostatnie kółko, więcej już mi się nie chce jechać.
Poddawaj się.
Never give up.
Zawsze możesz sobie wyścigowe sprawdzić.
Never give up!
Nie.
Może będzie lepsze wyjście, ale to będzie mała poprawa. Nie wystarczy na przebicie szykuca. Mm, nawet nie wystarczyło szesnaście tysięcznych.
Dobra, ostatnia szansa.
Gdzie jeszcze można urwać?
Szkoda, że tu delty nie ma.
No, mega by się przydała.
No, to by się akurat... Niestety podobno rFactor nie obsługuje delty.
A Delta mnie rozprasza, więc dobrze, że nie ma.
A delta między kierowcami mieli szybciej niż Codemasters.
Bang!
O! Jest Jam drugi.
Drugi?
No.
Drugi.
Mniej więcej jedną dziesiątą przed Lukim.
osiem zero <laughs> zrobiłem. Bang, bang, że tak powiem.
Mm.
Dobra, pierdolę.
Ale jeszcze mam zapas.
Ale nie na tyle, żeby M P D poprawić, tylko pewnie, żeby umocnić.
Nie, nie na tyle, że M P D, ale żeby się zbliżyć tak na dwie dziesiąte, to mam zapas.
Mhm.
Pewnie M P D też ma zapas i Lukiano też ma zapas, więc...
Mm.
No i czemu ja trzy dziesiąte w drugim sektorze teraz tracę? To jest bullshit.
Bo trzy dziesiąte wolniej pojechałeś.
Thanks, mister Obvious.
Captain Obvious to było.
Captain Obvious. Dobra, ostatnie dwa wyjazdy chyba. A to jest dziwne, jechałem sto kilometrów mniej od ciebie, a i tak tak wolno mnie wyprzedzałeś.
No widzisz.
Dobra, to już odpuszczam to kółko od razu. Szkoda czasu. Jak on trzysta trzydzieści jeden zrobił, to albo miał slipstream, albo jeszcze jakieś skrzydło obniżył.
Mm.
Albo skrzynia.
Nie, ja mam skrzynię taką samą. W sensie nic by mu nie dało już ta skrzynia, powiem ci, na tych skrzydłach. Jeżeli ma takie same jak ja. Chyba że na kwale jeszcze sobie przednie na przykład obniżył czy coś. Żeby mieć prędkość.
Cholera. I co jeszcze można zrobić, żeby to przyspieszyć?
Przyspieszyć.
<laughs> Łatwiej powiedzieć, gorzej zrobić.
Więcej gazu.
<laughs> Teoretycznie tak, ale...
Balast zrzucić.
No, no. Żeby to...
Schudnąć na przykład.
<laughs> Akurat tu padł koncept, żeby <laughs> wagę bolidu uzależniać od wagi kierowcy, ale to, to
To ja to
O Jezu,
nie przeszło.
mówiłem.
ale to, to ten, to Krzyk by miał balast sto czterdzieści dziewięć kilogramów.
Nie. To by wtedy dopiero bolidy były nierówne.
Grubas jeden. Co?
W sumie jak na fakt, że nie jeździłem od tylu dni, dziewiąte miejsce, nie tak źle. Tylko sekunda dwie dziesiąte. Gdybym w R F dwa tracił tyle do czołówki, to, to bym był w raju.
No i znowu nie mogę dohamować do tego zakrętu. Aaaa!
Hmm.
Bullshit.
Tylko gorzej, że do szóstego jest strata siedemdziesiąt.
Ja do Descido de Lago nie mogę dohamować dobrze. Albo przejeżdżam za szybko, albo za wolno ten zakręt.
Mówisz o...
Descido de Lago, czyli czwarty zakręt.
A,
Menos Pek Portuguesa.
czyli drugi zakręt drugiego sektora.
Pierwszy zakręt drugiego sektora.
A to nie jest trójka? A nie, dobrze, to jest czwórka. A, tu. Może tam być.
Nazywa Descido de Lago ten zakręt.
Aż tak dobrze nie kojarzę zakrętów z tego toru.
Dobra. A ta prosta nazywa się Reta Oposta.
Dobra, dykta.
Masz mapkę toru na drugim monitorze, prawda?
Nie mam drugiego monitora.
Ale masz mapkę toru odpaloną gdzieś.
<laughs> Nie, nie mam. Akurat to pamiętam. Ten długi łuk przed końcem drugiego sektora nazywa się Lorania. Ale to tylko tyle wiem. No i Eski Senny, pierwszy, drugi zakręt, nie? I zakręt słońca, zakręt słońca trzeci jest.
Trzeci.
Kurwa del Sol.
Na Imoli będziesz łatwiej. Tutaj jest trochę przerąbane.
A gdzie?
Na Imola jest następna.
Uuu. Ale to są z tą szykaną, o Boże.
Którą, bo ich trochę jest.
Wariantę bazą bodajże.
No w sensie ta ostatnia, no.
No to bazą, tak. Chociaż Alta też jest przerąbana.
Alta jest, oj, Alta to jest grubo. Tam się grube rzeczy dzieją na Alcie.
Mm.
Ona jest dziwna w ogóle, bo to można właściwie przejechać na wprost, ale to po tarkach trzeba mocno.
No. Chociaż i tak, jeżeli chodzi o wyścig, to najbardziej się niepokoję Tosą.
Czym?
Zakręt Tosa. Może ten...
A, wiem. To jest ten na pełnym gazie do...
Mm,
i potem się hamuje, tak? Od razu?
no, ten, ten pierwszy lewy, co chyba kończy pierwszy sektor.
A nie, to jest inne. No dobra, nie wiem. Dobra, jadę kółko.
Dobra. Też.
Dobra, zdążę jeszcze jedno. Kurde, znowu ten sam zakręt. Aaaa! Mam szansę przed Matelele być może. Matelele, jaraj się, jaraj. Już bączki kręci.
Nie, szeroko, nie!
Kłopoty Najmana.
O nie.
O, szósty, fajnie.
Kurczę, było szybciej. Chociaż kto wie.
No, powiem wam, że strasznie mocny te Summer.
Mm. Luki zwłaszcza.
Ja, ale ja żartowałem, bo oni są na szarym końcu.
<laughs> Dobra, dobra, poprawiałem się o dwie dziesiąte, ale mi zabrakło, kurczę, trzydzieści cztery tysięczne.
Końcu.
Jestem drugi!
Brawo, am.
Jej! Co tu się stało w ogóle?
Dobra, ale poczekajmy, bo jeszcze to nie jest koniec.
Dlaczego jestem drugi?
M P D jedzie.
No ale to i tak w kwalach startuję z pierwszego rzędu, jakby ja jestem podjarany bardzo. <laughs>
Dobra, M P D się już nie poprawia, to teraz Maciek.
M P D się nie poprawia teraz Maciek?
Znaczy, no teraz Maciek Sandak.
Aha, Maciek czterdzieści trzy, dobra.
Mamy dwóch Maćków.
<laughs>
Maciek czterdzieści trzy tak zwany.
Ale zapierdala.
Kurde!
Dobra, czekajcie, ja zadzwonię.
Dobra. No nie
Pięknie.
Błąd na wyjściu z czwórki, tarkę zahaczyłem.
wyciągnął. No i zabrakło mu osiem tysięcznych do Panoramixa. Dobra, Szykus jako ostatni będzie kończył.
Rok.
Już koń. No, ładnie, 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 ładnie. No, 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 no.
Ładnie, szeroko.
No, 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 no. No, no, no. No, no. Pięknie. Mega duża poprawa.
dwadzieścia sześć tysięcznych się poprawił.
Wyciągnął, ale nie na tyle.